Trzy hitowe starcia oglądaliśmy w ten weekend na boiskach Centralnej Ligi Juniorów. Derby Poznania, mecz Legii z Zagłębiem, a do tego rywalizacja Śląska z urzędującym mistrzem Polski. W naszym magazynie zobaczycie wszystkie gole z czwartej kolejki. Mocny akcent już na początek. Zaczynamy od derbów Poznania, które ułożyły się po myśli Warty. Po godzinie gry prowadzenie gościom dał Jakub Nęcka i w powietrzu wisiała niespodzianka. Wszystko rozstrzygnęła jednak końcówka spotkania. W ciągu czterech minut dwa gole dla Lecha zdobył Filip Wełniak, a Warta, która do tej pory w tym sezonie odrabiała straty, teraz ostatecznie przegrała jeden do trzech. Wynik meczu ustalił bowiem Damian Kołtański, a Lech zgarnął pełną pulę w derbowym starciu. Sobotę zaczynamy w Myślenicach, gdzie na ścieżkę zwycięstw wróciła Wisła Kraków. Po dwóch porażkach z Beniaminkami wicemistrzowie Polski ograli dwa zero zespół Gwarka Zabrze, a na listę strzelców wpisali się Bartosz Seweryn i Kacper Chełmecki. W tym samym czasie Legia grała z Zagłębiem, chcąc zrehabilitować się za dotkliwą porażkę w derbach. Do szatni w lepszych nastrojach schodzili gospodarze, bo w końcówce pierwszej połowy wynik meczu otworzył Dawid Kiedrowicz, a krótko po zmianie stron poprawił Dawid Niedźwiecki. Zagłębie nie było w stanie przeciwstawić się w tym meczu legionistom, a gdy na trzy zero poprawił Kiedrowicz, stało się jasne, że punkty zostaną w Urszulinie. W czasie doliczonym gola honorowego dla Zagłębia zdobył jeszcze Szymon Karasiński i mecz zakończył się rezultatem trzy do jednego. A jak po derbowym zwycięstwie zaprezentowała się Polonia? W meczu z Jagiellonią po trafieniu Mateusza Majbańskiego Beniaminek prowadził jeden do zera, ale wtedy do głosu doszedł nie po raz pierwszy w tym sezonie Jakub Lutostański. Szesnastolatek, który ustrzelił już hat-tricka w meczu z Rakowem, teraz ten wyczyn powtórzył. Dwa razy z rzutów karnych i raz z gry. Jagiellonia wygrywa tym samym trzeci raz z rzędu, a Polonia jest konsekwentna w wygrywaniu u siebie i przegrywaniu na wyjazdach. Zdecydowanie poniżej oczekiwań spisuje się nadal U K S S M S Łódź, który teoretycznie wchodził do ligi jako mistrz Polski w tym roczniku. Tym razem pełną pulę z Łodzi wywiozła Cracovia. Na jeden do zera trafił Jan Mróz, ale ozdobą tego spotkania była bramka Bartłomieja Kolca z siedemdziesiątej szóstej minuty. Po tym pięknym golu Cracovia wygrała dwa do zera. Przenosimy się do Zabrza, gdzie mecz Górnika z Arką rozstrzygnął się w ostatnim kwadransie pierwszej połowy. Najpierw z jedenastu metrów dla Arki gola zdobył Adrian Łyszkiewicz, a na dwa zero podwyższył nowy nabytek klubu z Gdyni, urodzony w roku dwa tysiące piątym Marcel Szymański. Jeszcze przed przerwą gola kontaktowego zdobył co prawda Dawid Achencho-Hyjek, ale na więcej piłkarzy z Zabrza nie było już w tym meczu stać. Ciekawie zapowiadało się również starcie Beniaminków pomiędzy Stalą i Rakowem. W nim jednak gospodarze nie mieli litości dla przyjezdnych z Częstochowy. Na jeden zero trafił Mikołaj Krawczyk-Demczuk, a z rzutu wolnego poprawił płaskim strzałem Michał Musik. Trzy minuty później raz jeszcze Krawczyk-Demczuk, tym razem od słupka, a nakręcona Stal zaraz potem zdobyła jeszcze gola numer cztery. Po raz drugi trafił Musik, także podzielili się ci dwaj zawodnicy strzeleckim łupem. W czterdziestej drugiej minucie Raków odpowiedział jeszcze trafieniem Łukasza Makarskiego, no ale do przerwy było raczej pozamiatane. Po zmianie stron już tylko jeden gol. Hat-tricka skompletował Michał Musik, a Stal wygrała w świetnym stylu pięć jeden.
A na koniec kolejne hitowe starcie w tej kolejce. W meczu Śląska z Pogonią już w piątej minucie świetną akcją popisał się Kasper Szczerba, dając mistrzom Polski prowadzenie, które jednak Pogoń utrzymała tylko przez dwadzieścia minut. Karol Borys perfekcyjnym strzałem doprowadził do remisu, a dalsze emocje to dopiero ostatni kwadrans. Łukasz Gerstenstein sprytnym strzałem po ziemi sprawia, że teraz to Śląsk jest na prowadzeniu. To jednak osiemdziesiąta minuta, płaskie zagranie z prawej strony i Borys Freilich trafia na dwa do dwóch, także znów jest remisowo. Śląsk nie kazał jednak czekać na odpowiedź długo. Kilkanaście sekund po wznowieniu od środka minął bramkarza Hubert Konstanty i na tego gola Pogoń nie była już w stanie odpowiedzieć. Tym samym mistrz Polski przegrał pierwszy mecz w tym sezonie. Spójrzmy więc na komplet wyników z czwartej kolejki. Pierwsza porażka mistrza, wysokie zwycięstwo Stali, a oprócz tego choćby kolejne cenne wygrane Jagiellonii i Cracovii. W tabeli właśnie te dwa zespoły mogą pochwalić się najlepszym dorobkiem punktowym. Dziewięć oczek Lecha Poznań, a na dole z jednym punktem U K S S M S, Górnik i Gwarek. Plus dwa przy nazwisku Filipa Wełniaka, plus trzy u Jakuba Lutostańskiego. Napastnik Lecha pozostaje liderem klasyfikacji strzelców. Natomiast przed nami kolejka, którą na kanale Łączy Nas Piłka T V zainaugurujemy już w piątek meczem Pogoni Szczecin z Lechem Poznań. Zapraszamy na naszą transmisję od godziny szesnastej.